Sfinansowano z Funduszu Promocji Ziarna Zbóż i Przetworów Zbożowych. Uprawiana jest na całym świecie. Nie bez powodu nazywana jest rośliną przyszłości. Pod względem wysokości zbiorów kukurydza, słoneczne ziarno zdrowia, plasuje się na pierwszym miejscu w światowych rankingach. Globalna powierzchnia uprawy tej rośliny wyniosła w ostatnim sezonie blisko dwieście milionów hektarów. W Polsce powierzchnia uprawy kukurydzy stale rośnie. W dwa tysiące trzynastym roku przekroczyła jeden milion hektarów. Szacuje się, że około pięćset tysięcy hektarów to zasiewy na kiszonkę, a około sześćset tysięcy to kukurydza na ziarno.
W ostatnim okresie powierzchnia kukurydzy znacząco wzrosła, przynajmniej dwukrotnie, natomiast y, możliwości są zdecydowanie większe. Kukurydza jest właściwie tradycyjnie paszą dla zwierząt. I ziarno oczywiście poza paszą jest to bardzo ważny produkt dla szeregu działów przemysłu. Przede wszystkim powiedzieć trzeba o przemyśle młynarskim, który w Polsce znakomicie się rozwinął w ostatnich dwudziestu latach i dzisiaj kasza kukurydziana, tak zwany gryz kukurydziany, mąka kukurydziana i szereg produktów pochodnych jest eksportowana również do szeregu krajów Europy i świata.
Wszechstronne wykorzystanie oraz wysokie plony i jakość uzyskiwanych produktów powodują, że zainteresowanie tą uprawą wciąż rośnie. Na korzyść kukurydzy przemawiają też zmieniające się warunki pogodowe. Kukurydza ma wiele zastosowań. Oprócz paszowego w gospodarstwie rolnym wykorzystywana jest coraz szerzej w przemyśle chemicznym, farmaceutycznym czy spożywczym. Jest jednym z najważniejszych surowców energii odnawialnej na świecie. W branży spożywczej roślinę wykorzystuje się do produkcji mąki, kasz, płatków czy chrupków. Kukurydza słodka używana jest na przykład w sałatkach, a pękająca to popularny i lubiany popcorn. Ziarno tej rośliny jest surowcem wykorzystywanym do produkcji alkoholu w browarach i gorzelniach. Kukurydza, roślina przyszłości, niesie ze sobą wiele korzyści zarówno dla konsumentów, jak i rolników. Od trzydziestu lat Polski Związek Producentów Kukurydzy i jego eksperci są wsparciem merytorycznym dla rolników.
Polski Związek Producentów Kukurydzy odgrywa bardzo ważną rolę w upowszechnianiu uprawy kukurydzy, w kształtowaniu badań nad kukurydzą i w poradach dotyczących agrotechniki kukurydzy.
Kukurydza to słoneczne ziarno zdrowia. Dużo w tym prawdy i chcielibyśmy, żeby ta kukurydza nie tylko zagościła na, szerzej na naszych polach, a jeszcze tutaj, jak wspomniałem, liczymy na dwukrotny wzrost tej powierzchni, ale żeby też szerzej zagościła i prawie że codziennie zagościła na naszych stołach.
Kukurydza i jej przetwory mają szereg zalet. Nie zawierają glutenu, są więc idealne dla alergików i osób chorych na celiakię. Zawarte w niej związki biologiczne służą profilaktyce chorób wzroku i układu krążenia. Produkty z kukurydzy w codziennej diecie to mało kalorii, a dużo błonnika, białka, witamin i składników mineralnych. Chrupki kukurydziane to zdrowa alternatywa dla chipsów i słonych przekąsek. A płatki kukurydziane z mlekiem to posiłek idealny na początek aktywnego dnia.
Szanowni Państwo, w imieniu Polskiego Związku Producentów Kukurydzy zapraszam do uczestniczenia w naszej kampanii promocyjnej Kukurydza - słoneczne ziarno zdrowia. Zachęcam do spożywania produktów z kukurydzy i jej przetworów.
Więcej informacji o związku i samej kukurydzy znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka kukurydza kropka info. Sfinansowano z Funduszu Promocji Ziarna Zbóż i Przetworów Zbożowych.